Siema wszystkim, BARTASS się kłaniam, pozdrawiam dla wszystkich widzów na moim kanale, kochani. Jestem już we Włocławku, w Gebericie na, na rozładunku, gdzie przywiozłem ładunek z Włoch. No i aktualnie mówię, czekam na rozładunek, a słuchajcie kochani, w razie czego jakby ktoś był ciekawy, co tam się dzieje, to jest taki e, kanalik e, BARTASS Szorciki, pod i wam się rozwinie, także jak kto chce, to nie chce, tam kliknie subokręta, to tam staram się na bieżąco e, dodawać, tak, co się dzieje, e, co się aktualnie tam wyczynia. E, Na samo dzień dobry bardzo dziękuję wszystkim e, subskrybującym, ponieważ kochani widzę, że subskrybenci nie pomijają reklam w siedemdziesięciu procentach, ponieważ ja mam tam taką statystykę na YouTubie e, i tam po prostu widać, tak, że właśnie widzowie, głównie ci bez subskrypcji, którzy wpadają, a jest, jeżeli chodzi o wyświetlenia, to większość właśnie osób, które mnie ogląda, to osoby bez, bez subskrypcji, tak? To znaczy tak z tych statystyk, statystyk wynika, a jak jest naprawdę, to nie wiem. Dobra, mniejsza o to. Mówię, kochani, tam są na razie na tym drugim kanaliku trzy materiały. Jak najprędzej radzę się za oglądanie zabrać tego, ponieważ wszystko zajmie wam jakieś z dwie minuty. Tak, tyle tam tego jest. Ale mówię, no to po to jest tam, sama nazwa mówi szorcik, żeby szorciki, żeby tam po prostu takie krótsze treści wrzucać. Nie wiem, czemu ta kamera mi tutaj wariuje. Złapiesz w końcu, uspokoisz się czy nie. No. Także teraz, kochani, zobaczcie sobie, o, zaraz przejedzie samochód. O, widzimy tam, gdzie ten kolega stoi, tą niebieską plandeką się zdejmuje. No to właśnie po nim ja tam będę wjeżdżał e, i ja będę rozładowywał. Ja mam big, big bagi załadowane na sobie, takie, takie, takie. Nie wiem, czy to porcelana jest właśnie w proszku, czy, czy, czy jak, czy co to jest, z czym to się je, nie wiem. No, także tak to wyszło, kochani, dzisiaj czwartek, fajnie. E, zjadę sobie teraz do domu, a później e, będę e, prawdopodobnie jechał po Jacka, żeby po prostu sobie tam auto przeprowadził do siebie, do Lubicza. No. No, w międzyczasie sobie na tym wyjeździe ze Sławkiem pogadałem. Pozdrowienia dla Nasierowskiego, pozdrowienia dla, dla Tkaczyka, dla, dla Tkaczykowskiego. E, sobie tam pogadaliśmy trochę, poopowiadali, co tam się u nich e, na działalności dzieje, tak? No i fajnie. I kochani, no co? No i... No i co? No i wolne. Teraz sobie pojadę nad morze. Dużo osób właśnie pytało, gdzie będę nad morzem. Będę w Rowach, słuchajcie kochani. Jadę do Rowów, jedziemy do Rowów. Nie jadę sam, tylko oczywiście jedziemy z Dorotą do Rowów. No i tam sobie po prostu będziemy e, około tygodnia e, wypoczywać. No.
I tak to, tak to, kochani, wygląda na chwilę obecną. E, jeszcze właśnie odnośnie konkursu, tak, w sobotę jest konkurs, słuchajcie, w sobotę na, właśnie na tym kanale oczywiście pojawi się króciutki y, materiał, nie będę się ani witał, ani nic, bo wiem, że wszyscy będą chcieli na szybkiego tylko usłyszeć pytania. Także materiał będzie po prostu od samego dzień dobry, siema, czy coś tam, będą podane pytania, że nie przedłużać, żeby nikt tam nie musiał sobie przewijać nic, żeby tam jak najszybciej się dokopać do, do pytań, także spoko. W sobotę o dwunastej, słuchajcie, no kto obejrzał e, ten, ten po prostu no będzie mógł sobie spokojnie tam brać udział, tak, w tym, w tym konkursie. Mówię, kto pierwszy udzieli poprawnej odpowiedzi na trzy moje pytania, które zadam do konkursu odnośnie właśnie monologu dziewięćdziesiątego pierwszego, sto pierwszego i sto czterdziestego piątego, tak? Jeżeli dobrze pamiętam, chyba tak było. E, no, no to wtedy kto pierwszy otrzymuje wideorejestrator, który mam u góry. Nie będę go teraz sięgał. E, na y, materiale konkursowym tam widać co i jak. No, aha, słuchajcie kochani, następna sprawa odnośnie dech, tak, które mi skradziono, listwy. E, tam jedna, czy dwie, czy nawet trzy osoby już pisały, że gdzie ty jeździsz, kuźwa, że ty musisz listwy odkupować, czy coś. Słuchajcie, nikt mi tego nie mówił, że ja mam odkupować listwy, ani Sebastian, ani nikt. Także dajcie sobie na, na luz. Seba i tak nawet, nawet dzwonił, mówił, że, że mam się niczym nie martwić i, i ten, bo, bo to będzie tam załatwione. Słuchajcie, ale ja powiedziałem sam, że kupię. A dlaczego? A dlatego, że to drugi komplet listw, y, tych listw rozporowych, które na moim wyjeździe poszły się krochmalić, tak? Dlatego ja się poczuwam. Po, po, y, aha, jeszcze ktoś tam, jedna chyba osoba napisała, że a tam BARTASS, lepiej byś powiedział, że gdzieś zostawiłeś. Nie, kochani, nie zostawiłem. Jak zostawiłem za pierwszym razem, to właśnie zadzwoniłem. Sebastian świadkiem. Dzwoniłem zaraz do Seby, słuchaj, mówię, kurde, taka i taka sytuacja, cholerka po, po rozładunku, e, zostały listwy na zakładzie, nie? No i trudno, stało się. Seba mówi, że spoko, odkupi. I odkupili, tak, te listwy. Chociaż ja już powinienem, bo to moja wina, ja zostawiłem, ale teraz drugi raz poszły się dupczyć. I też w sumie można powiedzieć przeze mnie, bo cholerka mogłem zamknąć te cholerne drzwi od naczepy i by po prostu nie było e, problemu, tak? No, ale że nie zamknąłem drzwi. No jakiś tam życzliwy kierowca się znalazł, który po prostu uznał, że jemu będą bardziej potrzebne niż mnie. No to sobie te listwy przygarnął, tak? No. Także co, kochani?
Pogoda jaka jest, każdy widzi. Na chwilę obecną jest dwadzieścia jeden stopni tutaj we Włocławku, jak widzę. Godzina dochodzi dwunasta. Eee, mam tylko nadzieję, kurde, że jak pojadę nad to morze jakoś tam... Nawet niech będzie taka pogoda. dwadzieścia stopni, trochę chmurek i tak dalej, byle nie lało. Bo jak będzie ten cholierny deszcz lał akurat wtedy, bo nie mówię, jest deszcz potrzebny jak najbardziej, bo jest susza, tak? Jest straszna susza. I po prostu kolejny problem z tym, że nie będę mógł się nawet do lasu wybrać komarkiem, żeby sobie pojeździć tam swoimi szlakami, bo będzie zakaz, tak? Wstępu do lasu. Eee, nie, nie dość, że pieszym, no to tym bardziej pojazdom mechanicznym, tak? Ale z tego co słyszałem, e, oglądałem sobie serwisy informacyjne i po prostu było mówione właśnie, że nie będzie można w ogóle się do lasu e, udawać. <clears throat> Czy to na pieszo, czy, czy, czy motorem, czy samochodem, czy w jaki tam inny sposób, tak? Wjedzie kolega? Wjedzie? Przejdzie. Przejechał. Chwała mu za to. Eee, no. I powiem wam, kurde, tutaj do tego Geberitu, jakby ktoś kiedyś jechał, żeby nie pojechać na Płocką sto sześć główną, tylko po prostu tu jest wjazd bez żadnej tabliczki, bez niczego, w taką tutaj, kurde, nie wiem jak to będzie widać. Zaraz wam pokażę. Poczekajcie. Podepniemy przewodzik, się ucięło. Widzicie, tam jest taka uliczka i tutaj wjazd i tam się kończy i to jest ulica ślepa, tak? Nie ma przejazdu żadnego dalej ani nic. Po prostu to jest ślepa ulica i żeby nie przejechać tam, bo ja tam pojechałem na tą Płocką sto sześć, tak jak e, otrzymałem w dokumentach. No i po prostu musiałem tam szukać sobie nawrotki, żeby wjechać właśnie tutaj z powrotem, tak. Bo mówię, tu żadnego nawet znaku nie ma, że jest wjazd na tą, na tą firmę, ale tu właśnie z ochrony już się e, pani z panem do mnie e, śmieli, tak, że, że właśnie no jak ktoś jedzie pierwszy raz, to właśnie nie wie o tym, tak. No ja tu jestem pierwszy raz, także nie wiedziałem, że tu jest wjazd w jakąś ślepą ulicę i nawet znaku nie ma na tą firmę. Z ulicy elegancko było widać ten Geberit, tylko że tu wszędzie wkoło są domy, o nawet jak widzicie, tu jakiś domek, tam dalej domki są, także no. A dzisiaj tak kurde inaczej, e, z innej perspektywy, tak? Nie z jazdy, tylko tak na, na stojaka można powiedzieć. Jakby to nie zabrzmiało. Eee, no, tak informacyjnie głównie, tak, kochani. Ja mówię, no szorcik jest, ten, ten kanalik BARTASS Szorciki. I tam mówię, jak ktoś chce, to, to zapraszam na ten kanalik. Mówię, tam są na chwilę obecną chyba trzy, tak, trzy materiały, yy, które chyba nawet nie mają do minuty czasu, także no. Tam będę takie, takie dodawał, starał się dodawać na bieżąco, ponieważ wiadomo, mały rozmiar, Yy, mniejszy transfer, tak? Mniejsza, mniejsza po prostu pojemność materiału. Także bez, bez problemu będę mógł za granicą Wam dodawać praktycznie nawet średnio co drugi dzień jakiś materialik króciutki, tylko właśnie dla tych widzów, którzy yy, są ciekawi, tak? Co tam się dzieje, gdzie jestem. Yy, dostaję dużo właśnie wiadomości, na, czy to na Facebooku, czy tam na YouTubie, że BARTASS, włącz radio, bo przyjeżdżałem koło ciebie, mnie nie słyszałeś. No i kurde, i widzicie, no nawet pod takim materiałem, yy, jakby co, to ktoś będzie mógł na przykład napisać, słuchaj, właśnie się mijaliśmy czy coś, tak, bo to będzie na bieżąco. No, a mówię, z, w razie mnie nie będzie na kanale czy dwudziestym ósmym, czy na dziewiętnastym, jakby ktoś mnie tam wywoływał. Czekajcie, muszę podłączyć ładowarkę znowu. Ciach. Jakby nie było mnie na kanale dwudziestym ósmym czy na dziewiętnastym, to można próbować na kanale trzydziestym trzecim, tak? No, na tym kanale zazwyczaj, jeżeli nie chcę całkowicie wyłączać radia, to przeskakuję na ten kanał trzydziesty trzeci. No, ci, którzy oglądają moje materiały, ci wiedzą, tak? No, nawet y, dwóch y, było już widzów, całych dwóch, y, którzy akurat mnie na tym trzydziestym trzecim drapnęli, tak? No, <laughs> także pozdrowienia. No i tak, panowie i panie, odwrotnie, panie i panowie. O, teraz słońce wyjdzie i będzie szaleć. O! No, zobaczcie, jaka scenografia piękna, kurde. Firanki dafowskie, zasłonki są najlepsze, bo są grube. O, i czarne, ciemne, nie przepuszczają ani światła do wewnątrz i służą jako świetny izolator e, oddzielający nas od słońca. No, to jest na plus. No, to tyle, kochani, ode mnie. Dzięki wszystkim subokrętom, e, dzięki wszystkim lajkującym i mówię jakby co to, żeby ktoś to nie odebrał, że, że tu tylko, kurde, non stop gadam o tym, ale mówię, no co, jakby co dla ciekawych, e, no to jest, mówię, BARTASS szorciki i tam dodaję na bieżąco. Newsy, można powiedzieć, tak w cudzysłowie, nie? No, dobra, kochani, trzymajcie się, tyle ode mnie, BARTASS się kłaniał, cześć.